Jak tam, Wojtek?
No, asekuracyjnie bardzo, więc na razie tempo małe.
Bardzo widzę.
Jedziemy, jedziemy, ale jest, wiesz, grzecznie, spokojnie. Ciekawe, jak moja płyta się sprawdzi.
A bo ty jej nie miałeś?
No, w przedniej części nie, goła rama była i cały czas się zahaczałem, kurde, w jakieś drągi, kamienie.
Jak to ostatnio dyfer prawie rozjebał, ty?
Znaczy, no właśnie, bił mi się tam kawałek kłody. Nic, w sumie nic się nie stało, ale wolałbym tego nie powtarzać.
Nie no, jeszcze jeden dyfer mamy na drodze, jedną ramę.
Dobrze, kurze jest okej, daję radę.
Motor szybciutki.
O, zgubiłem zasięg. Musicie poczekać, bo Max to sobie nie radzi.
O?
Max to sobie nie radzi. Mam wrażenie, że to stare miało lepszy zasięg. Tak, tu się coś obniżyło.
Tam to już wejdzie na górę, nie?
No, po tym dosku. Jesteśmy w... A, crossy. Jesteśmy w Narni.
O.
O, puśćcie ich, bo oni jak chcą jechać, to będziemy ich blokować. Dzisiaj niedziela, więc może być tłoczno od crossów. A oni pewnie zaraz gdzieś a chociaż tutaj to za bardzo nie wypierdolą. Ja to bym chciał tu w prawo pojechać. Drzewo na... Chłopaki tutaj jeździli już wcześniej, były ślady. Zanim myśmy tu zaczęli jeździć.
O kurwa, jak mi coś strzeliło w napędzie.
Jak tam idzie ten?
No spokojnie, spokojnie. Na razie wiesz, nie ma jeszcze... To się nie dzieje, nie? No, śmierdzą.
Oni mi tam zrobili, że nie wiem.
A, dobrze, nie zatrą.
Oni nie, kurwa, ale
No. Ja chyba nie jechałeś za zmotą turbo, w której turbina puszcza olej. Cały otro. Co? Mi coś strzeliło, jak na drzewie podskoczyłem, nie wiem co to było. Już, koniec? Dominik, ja cię... A chuj, wiecie co? Ja cię wypiszę chyba z tej ekipy. Fajne miejsce sobie wybrali. Ja pierdolę, co ja się mam z tym gównem? Jak...
A ty nie chcesz z przodu jechać, bo cię spowalniam chyba cały.
Nie, ja muszę z tyłu kontrolować akcję.
To bujało mi dupę cały czas, jak kurwa zobaczyłem, że ja mam most niespięty z tyłu i tak mnie zało, kurwa wiesz.
Zresztą... Aha. Już pojeżdżone. Sworzeń mu wyjebał.
Nie pierwszy raz jeżdżę z Dominikiem, nie?
Ale no ja też już.
To przecież jakby się nic nie ujebało, to by było dziwne.
Śmierdzi płynem.
Dominik śmieje. Ale ty nie możesz się na łące rozjebać jak biały człowiek, normalnie.
Myślę, że to jest dobre miejsce, żeby to zostawić, tu zakopać.
Kopmy w dół.
To jest to, co spalałeś wczoraj?
Dobrze, że gumy nie rozjebał.
To jest do założenia, nie?
Czy ty to kurwa w ogóle miałeś przykręcone?
No.
Słowo oszołom coś ci mówi? Rozjebało ci gumę od przegubu. Weź go, połóżcie go na boku. To akurat na tym dużo się nie przewróci.
Jakiś kołek, nie?
Podłożyć, weź Paweł kłodę, akurat jest, tak żeby lewarek zrobić. Pod ramę. Nie, pionowo słupek taki, wiesz, na środku. Pod podnóżkiem.
Chyba za mało.
Tak, żeby nie spadło, nie?
To może.
No tak, w jakimś dobrym miejscu. Nie, nie, pod podnóżkiem jest taka...
Nie, dobrze jest.
Tak?
Stabilnie.
Bo kurwa, żeby nie...
Żeby nie spierdolił.
Bo komuś kolano.
A nie lepiej tu zawadzić za ten metal, wiesz, żeby gdzieś tutaj kurwa się nie wyhaczył, nie?
No właśnie, tam pod podnóżkiem jest taka szyna.
Dobra, idę ten kluczyk.
Weźcie tam, podnieście.
Kymco!
Nie, dobra, tak będzie na dwóch, będzie okej. No, jak to było? Hej Kymco, co ci się zjebało?
O nie, stoi.
Wszystko, jestem Kymkiem. A Kawasaki sprzedaje Kymco pod nazwą Kawasaki. Ja pierdolę, jaki strzał w kolano. Masz kombinerki?
O, felga ci pękła.
Nie, no co ty, w Kymco nie pękają.
Masz felgę?
Dawaj wszystko.
Ty myślisz, że dojadę dzisiaj?
Nie, ja myślę, że nie.
Kurwa. Raczej nie. Ja pierdolę.
Dominik? Powiedziałbym, że miło było cię poznać, ale skłamałbym.
Nie, mordo, to nie dojeździ, zobacz, to jest kurwa. Kurwa jebane znowu. Zajebiście.
Kiedyś mi tak maluchu pękła od zawracania na ręcznym. To mi odpadła całkiem. W Lublinie na skrzyżowaniu. Odpadło mi koło i pojechało sobie.
Kurwa, no dosyć tego złoma, pierdolę.
I ja bardziej. Pchałeś kiedyś kłada z Otroża do domu?
Nie, ale kurwa nim zjadę.
To klucz? Czy coś jeszcze?
No.
Kombinerki gdybyś miał.
Spawarka? Spawarkę da.
Mam na pewno.
Zestaw do utylizacji Kymco. Piec hutniczy jakbyś miał przy sobie. Wiecie co, ja nie będę tego upokorzenia nagrywał, szkoda mi baterii. Zostanie już na wieki, bo kurwa, rękawice gdzieś mam, bo ja go skręcałem, nie?
Mhm.
<clears throat> Nie no, żartuję. Docisnąłem mocno, więc odpali to w ogóle?
Nie wiem.
Bo może... Nie.
Jest błąd jakiś, kurwa, jeszcze. Zajebiście.
Mhm. Jaki błąd?
Nie wiem.
Nie, wyjeb akumulatora. Chuj, dobra, to nie będzie nic. Na szczęście nie jesteś pierwszy. Można cię wyciągnąć.
Jestem pierwszy.
No wiem.
Ty, nie chcę palić.
No wiem.
A czemu?
Bo to Kymco.
Miałeś tak? Nie. To odkręcić mu kurwa ten?
Co?
Akumulator na chwilę?
No to spróbuj. <clears throat> Ale ja nie mam pojęcia, co tam się kurwa... Bo to położenie mu nie pomogło chyba. Ale kładliśmy go już nie raz.
No. No.
I to bardziej.
Kręcę mu akumulator.
Awaryjny, ale to chyba...
<clears throat> QJ się kopie. Kurwa, nawet ja mam dzisiaj problemy z przyczepnością. Jak stanę, to już chuj. Zero jazdy. Ale jest pizda. Na tych kamieniach ślisko. Mam wrażenie, że mi chyba płośka się ukręciła. Wiecie? Tak, tak! Wiem, co mi pyknęło! I wiem, czemu nie jadę. Przegub mam ukręcony.
Ty?
Tak, to co mi tak strzeliło. Ukręciłem przegub. Mam napęd, Paweł, jak ty, na jedno tylne koło. W ogóle nie jadę. Także nie wiem, czy stąd wyjadę w ogóle. Ledwo z bólem się przemieszczam. Wiedziałem, że to się kiedyś stanie. Obrócił się na wieloklinie w dyfrze. Nie wyjadę stąd. Nawet QJ ma problemy.
Ale widzimy.
No, także tak. Pojeżdżono. Wyjazd z tych słabszych.
Ale patrzyłem, jak on po tych kamieniach przejeżdża, mówię, będzie jeździć.
A... No ja nie powalczę dzisiaj. Czemu ja siebie sam słyszę, jak mnie to wkurwia?
To mamy po ciebie zjechać, czy co się dzieje?
Wiesz co, nie wiem, chyba tak. Ale to tak nie ma do rzeczy, bo QJ stoi na kłodach. No to jak on stoi, a ja mam napęd na jedno koło, to...
Ty przeskoczysz.
Chuj. Ja na czterech ledwo tam jadę.
A kurzaj nie może być.
Ja staję i nie mogę ruszyć z miejsca.
Kurzaj cię może pociągnąć?
Nie, bo on sam nie może pojechać.
Ale jak przejedzie.
No może.
Poczekaj, może on przejedzie. Chuja tam nie przejedzie.
On ma blokady, to niech włączy.
Ja nie wiem, ale mnie głowa boli. Mam problemy z ciśnieniem ostatnio. Poza tym nie spałem w nocy. Dobra, pojechał, ale ja nie pojadę. Nie mogę ruszyć z miejsca. W ogóle. Także sorry, chłopaki. No nie, no po prostu kurwa nie. Chuj, koniec.
To nawracamy czy wjechać po ciebie i cię wyciągnąć?
No coś trzeba zrobić, może wypchnąć. Nie wiem, ja stoję, w poprzek mnie stawia, a jak spróbuję dodać gazu, to skręcam.
Padem przyjść czy zejść po prostu?
Zejść, chodź, ale to rękami chyba się nie da.
Chodź im pomożemy.
No nic, utknąłem. Mam napęd na jedno koło.
Nie, bo i tak niech on poczeka, to może Wojtka weźmie, by cię wyciągnie.
Nie ma szans.
Ola! Tam, w prawo od razu.
Chodź po Wojtka.
Ach, kurwa. Ten jeden z gorszych wyjazdów. Jeszcze mi się zablokowała linka w wyciągarce. No dobra, odblokowała się. Chyba.
Drepczemy, ale gdzieś to jest. Puść i to.
Nabujanego. Ach. Czułem, że to styknięcie było za mocne. W końcu i Honda musiała, nie? Kiedyś dojechać. Ale mnie głowa boli.
Paweł?
Którą kupowałeś?
Przednią.
No to przednią.
Nie denerwuj.
Co?
Nie denerwuj mnie.
No tak, to kupiłeś, to
Przecież ja mam... No to nie ma sensu, bo to trzeba do domu jechać.
Co?
To... Ale ja mam to w koło... Jak ci tu dam koło, co zrobię?
O tutaj zamienimy. Ty zjedziesz na moim.
Czekaj. Nie wyjadę, ale podjadę kawałek. Dobra, nie ma to sensu.
No podejdź, podejdź ile dasz rady.
Nie, bo tam nie stanę. Dawaj. No byle do tyłu się nie suwał, to ja się wyciągnę. To powiedz mu, żeby na pole nie... Odejdź, Dominik! Ua! Patrz jak on skręca jebany sam.
Jak to działa?
O ma darling, o ma darling, o ma darling, na, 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 na.